Zawsze byłem, jestem i będę fanem 3H hip-hop honeys, które mają czym oddychać. Przy tym ważona dycha, dziś problemów świata nie chcę. Rozwiązać wolę cienkie sznureczki, będzie pięknie.
Hej, cześć i witam, ja jestem Pan Jaskiniowiec i ze mną jest...
Zrzucisz je z siebie, też matki, to jak brzemię.
Kevin.
Zrzuć, poczuj odprężenie, poczuj się dobrze.
No i to jest Let's Play z Terrarii!
Mów do mnie ciągle, mów do
Ui.
I...
mnie mądrze, mów do mnie łotrze, tak, Rychu jest łotrem, o ciebie się otrę.
Tak, dobrze powiedziałem.
No to...
I jeszcze jedno, ja coś dodam widzom.
Jak otwór kocica, w twych oczach cica, kiedyś byłaś dziewica.
Patryk był taki chamski i nie zaczekał, aż zaczniemy nagrywać i sobie wykopał 3 żelaza.
Nie wstydź się, nie powiem moim kumplom, żeś funduszy. Jeszcze zmysły moje możesz wciąż tym dupskiem nie kusisz.
Były tam pod ziemią!
Mam ci je zepsuć z przyjemnością.
Było zaczekać.
Tam były.
Już gotowa do testu? Tak bez czynności nie stój.
Dobra, to tutaj się osiedlamy, tak?
To świat tysiąca gestów, tysiąca i jednej nocy.
Tak.
Dobra, jakby co, to ja tam zbuduję chatę, bo ja mam nawet pomysł.
Bez przemocy, robię życie. Chcesz zaskoczyć?
Taka jak jest na moim filmie.
Ja miałem sen proroczy i wiedziałem, że tak będzie.
Duża czy mała?
Suko rozpusta, pokaż swoją perfekcję.
Duda.
Twoja zagadkowa mina w zasięgu wzroku wagina.
To ty wybudujesz o jakiej szerokości i wielkości?
Tu nie ma co rozkminiać. Nie ma, nie ma, nie ma.
Wielkość, ja czy szerokość tylko?
Już się zaczyna. Pieprzę dystans, czas się zbliżyć, językiem cię zwilżyć.
No.
Wszystko w porządku, kotku?
Ty wiesz, ja mam inną jaki?
Chcesz poczuć mi w środku? To dla mnie pestka.
Oj, oj, oj.
Na wszystko gotowa moja średnia europejska.
Ja mam inną siekierę niż ty.
To nie groteska, raczej przez 3x
Jaką?
Taką!
ekstra. Świat tysiąca ekstra, zwieńczeniem tego mój ekstra.
No comment.
Ja cię zabiję.
Chcesz go mieć wszędzie, jaka
No comment.
Skąd?
pewna, niewierna, z pewnością nie naiwna.
No comment. Nie wiem, miałem ją na początku.
Super kurwisza, tak masz na drugie? <laughs> Czy ja cię lubię?
I jeszcze do tego, że jest zbugowana.
Do zobaczenia w klubie, pokój każdej dobrej dupie.
<laughs> Zbugowana.
Te akty to fakty, zalkowy, hardkorowy, styl
Ej, dostałem zbugowaną siekierę.
Mam cię na oku. Masz też złota?
newschoolowy, a tematy archiwalne.
Tak.
Stary jak świat, serio pół żartem.
Ona jest zbugowana, jest 999.
Dziś stawiam na zabawę, rozejdź się z tym palantem.
Ale o co chodzi 999?
Na dupsko twe obławę zaczynamy, więc wystawa z pewnością damy radę, a ty na tym skorzystasz.
Siekiera jest zbugowana. Jest 999 siekiery.
Suko perfekcyjna, dupę swą wystaw.
O lolec!
Suko perfekcyjna, dupę swą wystaw.
Jest całkowicie zbugowana.
W perfekcyjnym stylu cię zajebie rap artysta.
Ja nie mogę! Pamiętaj, mam cię na oku, typa będę chyba.
Jestem strasznie pewnym siebie, hardkorowym skurwysynem. W cipce twej nie zginę, nie stosunku pisztuczek.
Ona jest zbugowało mi się.
Mam cię na oku.
Skurwiel cię stłucze, to nie będą lajty klapsy.
Nie gryź.
Dupsko będzie sine, a nie będziesz miała
Ham.
Ostatnim razem
spazmy. Tekst to odważny, kilka z was chciało sprawdzić.
też miałem takiego buga.
Ile w tym prawdy, bo znałem, byłem twardy.
A ja go nie widziałem.
Mój urok nieoparty, już skończyły się żarty.
No bo ci go nie powiedziałem, ale miałem 9999 złotych sikier.
Musisz tylko być czysta, nie robić tego za fanty. Mogę napluć ci w pysk, jeśli tylko
Sikier?
Sikier!
tego pragniesz. Wylądować na dnie, nie aniele, lecz diable.
No tak, no normalnie język hardcora.
Będzie nieładnie, ale właśnie tego pragniesz. Dobrze wiesz, jak to będzie, jeśli chcesz, znasz mój adres.
<laughs> Ej, sikier!
Już poczułaś ciarę, a to tylko słowa zbite.
Tak.
Nie jestem harcerzykiem, który wciąż wiksuje kitę.
Dobrze tu jest. I jeszcze jedno.
Nasz seks nie będzie skitem, raczej podwójny CD.
Powiem naszym widzom, że tak, z Patrykiem sobie tak ustaliliśmy, że sobie weźmiemy tylko po tak jednego rodzaju torty.
Chcesz się poczuć jak w niebie? Zapraszam do bram piekieł. Poryty pięknie tak mogą wejść tabletkę. Nie będę miętki, nie będę zbyt spięty. Jarają mnie te gierki, zdolny, zdrowy hetero. Przyprowadź koleżankę, podgłośnijmy stereo.
Mój stack jest inny niż twój.
Niewskazany error, pieprzyć dyskomfort.
Tak, ja mam niebieskie, on ma je chyba żółte.
Wszystko mam zaplanowane, to by w szczegółach słonko.
A nie w tym sensie, ale spoko.
Czas otworzyć okno, w pokoju zbyt gorąco.
What?
Brzmi zachęcająco, pachnie nocą upojną.
999?
100% owocną, reprezentuję lutę.
No tak.
Jak u misji mnie nie kojarz, stypem na jedną minutę.
No tak, to jest 99, to jest 99, a nie 9999.
Każdą laputę zbałamucę tym tekstem. Jeśli teraz to słyszysz, to włóż swe figi rękę.
No ja dałem sobie max stack.
Ja przy tobie nie klęknę, lecz dojadę, że
No i dał mi
No,
jękniesz.
999.
Nie mam kompleksów, kocham to, to jest piękne.
ty kurde, z cheatów sobie wziął 999, jaki cheater.
I z dumy prychnę nad ranem, gdy bokiem poszła się Pewien, że doszłaś nie raz, czas już pospać.
No Największy stack torczy to jest 99.
Dobranoc na noc, raczej dzień dobry, skurwiel
Serio?
No?
niedobry, temu wielu podobnych.
Ja myślałam, że 250.
Sukcesu chłop, znów zaplątam w świat i nie zmienia się nic.
A te 250 chyba ty masz 999.
Matki, żony, kochani.
No dobra, dobra. Będzie trzeba jakoś to przeżyć.
No cóż, przepraszam za jego zachowanie. Mówiłem mu, że gramy pełnego survivala, tylko torcze sobie weźmiemy, no jak kurde on.
No wziąłem sobie torcze.
No, ciebie, ciebie, ciebie.
A co myślałem, że wezmę aż 56 staków? Żeby mieć 999?
Podziękowałbym z tyloma. Nie. Papuś! A, goni mnie. Ała.
Zbieraj drewno. No zabij go!
No nie mogłem go trafić. A ja!
Ja go z młota wezmę!
<laughs> O tu!
Zabiłem go!
Zabrałeś mi Moneja, kurde chamie.
Ja tu kopię. Zacznij budować.
Ale wyznać jaka długość i w ogóle ma wszystko być.
No wyznaczyłem ci długość.
Aha, dobra, czyli to takie ma być.
Takie długie.
Jeszcze jedno. Powiemy widzom, że my na naszym filmie będziemy...
Właśnie do nich mówisz!
No. Że będziemy przechodzić jeszcze, będziemy sobie odpalać tutaj tryb hardcora na naszym let's playu.
Ja dojdziemy do lawy i będziemy mieli lalkę voodoo. Voodoo, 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 voodoo.
Wudu, wudu, wudu. A ja wiem, skąd zdobyć taką wudu.
A ja nie.
Chyba w Netherze ją można zdobyć, jak tam pójdziesz do tych takich latających stworów. Nie tych małych, tylko tych dużych.
Tych takich jakby diabeł?
No takie diabły jakby. Albo ze szczurów.
Lucyfer!
Nie.
Co ty kopiesz?
Tutaj trochę tak, tutaj tak troszeczkę.
Schody nam zniszczyłeś.
Nie. Co już tu nam zrobić to
Dobra, zostaw już to!
<laughs> Tylko ci pracę dodaję.
Kurde.
Dobra. Teraz tutaj tak niżej trochę to zrób, że wiesz, podłoga tu została.
Po co robisz niżej? Ja tu przed chwilą łatałem.
Tego nie, tego... Tu będzie taka podłoga, o, o.
Jesteś debilem.
O kurde, ja tak zawsze buduję u siebie chaty.
Mogłeś zrobić nad tym. Jestem kopacz sam.
A ja... Górnik Mudzin.
Górnik!
Mudzin. Jeszcze...
Murzyn!
Patryk, a ty w ogóle wiesz, jak zdobywać nowe NPC?
Robić pokoje.
No, ale ile na ile? Wiesz, ile na ile?
To jakiś ekspert?
To ja się będę lepiej zajmował NPC.
Ja jestem tylko do kopania i jestem do zabijania.
O, a ja do wytwarzania NPC i laleczek dwóch.
NPC sztuj dupę!
<laughs> Jeszcze, no jakby co, to ja będę naszych NPC pokoje zmieniał, bo to wiem jak.
Dobra, siekierą zniszczymy to.
A! O, no.
Zostaw już go sklota.
To drewno wygląda jak...
No nie, noc idzie.
No nie, ja buduję z tej strony mur.
No to zbuduj, ja już tutaj swój zbudowałem.
Rób większy, oni tu latają, człowieku. Ej, no nie mogę postawić pod siebie klocek.
Ja tutaj nam sobie chatę zbuduję już. Ej, rób do tej wysokości, to ja tutaj już tam zacznę taką jakby chatę budować, to będziemy mieli na razie taki schron.
Stawiam klocki!
<laughs> Widzę, jak skaczesz i nie ma... O, postawił w końcu, patrzcie.
Stawiam klocki, czuję się, jakbym srał.
<laughs>
Jej! No jak teraz wyjdziemy?
Czekaj, stop, stój w miejscu.
Nie ma ładu, nie ma składu, nie ma po nim nawet śladu.
Nie mogę cię podkopać. O, o, o.
Jeśli nie chcesz lecieć na dół. Polska dla Polaków, skrętów i bydlaków. Centrum kontynentu,
A ja sobie tu zostanę.
<laughs> Co to dziad?
złapcie w
Czy w tej grze jest drabin? To ja zrobię workbencha w tym czasie.
mam tam swoją wiarę,
I zrób nam... Masz żelazo tamto jeszcze?
Mam 3.
No to zrób nam piecyk i skrzynki.
Po pustyni niby czemu nie
To starczy mi. Uważaj, że mi starczy.
To jest moja nora, jestem Jeśli coś mi nie przypasi, tam gdzie nasi tej, nikt nie włazi, żaden pedofil lub gej.
No uważam, uważam.
Starczy mi.
Jeszcze jedno, kopalnia będzie szła ze środka domu czy z zewnątrz?
Jedna wiara krzycha, do jednych suczek wzdycham, do tych co najsłodsze, te przy Wiśle, Warcie i przy
Środek.
Dobra.
Odrze.
I nie zrobię tego.
Czego?
Piecyka ani.
Kurde.
Bo nie mam kobla. A ja zrobię to.
Kopalnię?
Nie, co innego na razie. Drewno, drewno, męczę drewno.
Kurde no. Bleh. Jak ja schrzaniłem sprawę. Muszę tutaj trochę pomóc.
Zabiłeś trawę.
Brawo, hardcore, odkryłeś Amerykę.
No.
Nie no. Hard.
Hard bitch. O, królik.
Dobra, tam chrzanić, tu nie chce mi się wyrównywać tego.
A patrz, co ja robię.
A ja nam tutaj robię dziury w podłodze.
Dobra, ale weź zrób drugie piętro, bo my tam chyba nie doskoczymy za jednym skokiem.
No czekaj, zaraz to będę robił. Muszę najpierw to tutaj powykopywać.
Ja nie Adam Małysz, ja nie skaczę tak wysoko. Albo
A ja Adam Małysz i co kurde.
jakiś Superman.
Ja jest...
Dolecę tam! Patrz, Cywil, dolecę tam!
Ej, Patryk, patrz, ja jestem Superman, Adam Małysz.
Ale też szybko skaczę.
Wiesz co to znaczy, to my Polacy.
Ej, no ja tu nic nie widzę.
Postaw torta swojego, kurde no chamie.
Obstrynek. Postaw torcza swojego.
Postaw swojego chamskiego tarcza.
<laughs> O, slime! Cześć, slime! On mi zabił królika! Ja go dorwę za to. O ty. Zrobiłeś mi No nie mogę go uderzyć. A masz złota!
Jak będziesz miał łuk, to będziesz mógł go przez drzwi zabić.
Ja nie chcę przez drzwi, ja chcę przez ścianę.
Adam Małysz!
<laughs>
<laughs> Adam Małysz jestem! Mówię ci, że jestem Adam Małysz i co?
To jest jak tam wejdziesz na górę, brawo murzynie.
Oto ja, pan twój górnik, mudzin budowniczy.
Pan Pedzio. Klocków nie zrobił.
No tak to się wejdzie, tam nie widzisz, kurde, człowieku.
Gwiazda!
Gdzie? Jak się wrzucił na gwiazdę?
Gwiazda, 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 będę gwiazdą.
Ale będziesz gwiazdą psikania
Fuck! To są zombie! To są zombie! A, zombie mnie goni! Zombie mnie goni! Zombie mnie goni! Zombie mnie goni!
Było iść po tę gwiazdę?
Tak, bo mnie nawet nie dokli.
A złapałeś w ogóle ją?
Tak. Mam gwiazdę!
Patrz, jaki ze mnie Adam Małysz, kurde.
Adam Małysz już nie jest... Już nie skacze.
O ja! Patrz, jaki Adam Małysz, kurde.
No ale Adam Małysz już nie skacze.
Dobra, patrz, jaki ze mnie Formuła 1. Jeł, jeł, jeł.
Chyba ze mnie, patrz jak ja szybko to buduję.
Trzeci tu jeden mały śmierdzący.
Ty murzynie zasrany.
Nie, nie.
Jesteś obsranym murzynem.
A tego to nie jej.
No co, jesteś czarny, czyli jesteś murzynem.
Patryk, weź mnie lepiej nie obrażaj, bo będziesz szczęśliwy jutro.
Jest, robię rasizm.
Jutro wracam do szkoły po 4 lekcjach.
Ej, rasizm.
Ej, poczekaj, ale słuchaj, jutro wracam po 4 lekcjach do domu.
Czyli?
4 godziny tylko poczekasz na mnie.
Jej!
A tak to zwykle czekasz.
<laughs> Przynajmniej mnie nie obudzisz o 6 rano. Dzisiaj siedzę śpię i zapomniałem na tablecie wyłączyć Skype'a. Dzwonią mi, dzwonią mi, ja śpię. I tak stoję, o kurwa, kto dzwoni? Patrzę, a tam koleżanka dzwoni, zanim...
Patryk, nie klnij, nie klnij, bo będziemy musieli znowu kanał usuwać i znowu tworzyć.
A nie, w tamtym razie to było po angielsku, no to wiesz.
O.
O, YouTube nie rozumie polskiego.
Jadę jak pod pubem, schowaj grabę.
Wtedy, kiedy to powiedziałem słowo, dam takie pip.
Dobra. Ej! Adama Małysza żeś zwalił!
<laughs>
Patryk, to będzie na... Tak, to... O, o.
Po co to zniszczyłeś?
Bo to będzie o takie grube, o. Patrz, jaki Power Ranger normalnie.
Masz, ułatwiłem ci sprawę.
O! Opa Gangnam.
Oj, skończyło mi się.
Opa Gangnam Style.
Nie mam już drewna. A tam są zombiaki, ja się boję, mamo. Mamo, przytul mnie. Żółte lepiej świecą.
Tylko czekaj, twoje inaczej wyglądają. A nie, tak.
Co?
A, dawaj mi młota, dawaj mi młota, mój tor.
Po co ci młot?
Chcę zniszczyć swojego Blue Torta. Patrz, jakie ognisko.
Co? <laughs>
Młotem się go rozwali. O, dzięki.
Ale ty głupie młotem?
Nie. Oczko! A! Oczko na górze!
Jakie oczko?
<laughs>
Jakie oczko?
Te latające oczko.
Jest Adam Małysz, ale się boi oczka.
Ale ja nie mam łuku, ja mam coś takiego.
A myślisz, że ja mam łuk? Chodź do mnie, oczko.
O, o, o.
No co za... Nie zamurowuj!
Skacz. Skacz.
Nie doskoczę dalej. <laughs> Nie. Teraz tu nie doskoczę.
O, o.
<laughs> Ono zaraz na ciebie wparuje. O, jest tu. O ty gnoju. Wow, fuck! Mocno jesteś, oko. <laughs> Na ciebie. Na murzyna, najlepiej.
Ała! Ała! Ała!
Najlepiej na murzyna. Oko, nie uciekaj.
Patryk? A chciałbyś, żeby teraz był fioletowy księżyc?
Czemu?
Byłoby o wiele więcej mobów, o wiele, wiele silniejsze i o wiele, wiele więcej armora. A!
Tak, w połowie tak, a w połowie nie. <laughs> Ale mnie zaraz zabije.
<laughs>
Dosłownie.
Au.
<laughs> Cywin.
Przynajmniej mam twoją kasę!
Narąbał mi kasę.
44 copper coinsy!
To moje copper coinsy.
Dzięki! Hop, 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 Gangnam Style! Ej! Sexy lady!
Ile on ma jeszcze HP?
Au!
Copper coins!
<laughs>
Mój copper coins! Nie! On mnie bije! On mnie bije! Ha! Zabiłem go! Zabiłem.
Copper coinsy, mam tylko 22 teraz.
A ja mam 47. A ja tam teraz nie mogę skoczyć.
Teraz to tym bardziej. <laughs>
O, nareszcie. A idzie dzień. Idą sobie.
Jeżdżą sobie panowie do lasu.
<clears throat>
Dobra. Takie to będzie, o takie grube. Tu się postawi te takie o tutaj.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Tu jest się kolumny kobela.
Ej, słuchaj, poczekamy do dnia i zakończymy odcinek.
Dobra.
O, jakby co, na początku jest jednominutowy napis na środku. Przepraszam za to. Nic na to nie poradzę. Po prostu
Ej, zaraz nagrywamy jeszcze jeden odcinek.
tak, ale poczekamy aż do dnia całkowitego i będziemy nagrywać znowu.
Yeah!
Ja w tym czasie jeszcze będę rzucał.
Opa! Moje koperkoinsy!
<laughs> On mnie bije.
Moje koperkoinsy!
Mnie zaraz zabije. Ha, zabiłem go!
Mam 11 koperkoinsów.
Skąd ja mam 30? A, bo ja mam 2 silver i 35.
Ty masz już silver, ty chamie. Idę na polowanie.
Dwa. Ale dwa coiny silver.
Idę na polowania!
Ale dwa coin silver.
Idę na polowania.
<laughs> Zaraz cię zombiaki zmaltretują.
I zapomniałem. Mieczyk lepszy. Damage. O, to ten. 7 drewna. O.
Ile kopać?
Ta, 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 ta. Tak, wiem, nie wiem, ale coś mi dziś odbija. A.
Jesteś po prostu homo.
Ej!
Cała prawda o Cywinie. On jest homo. On jest homo. On jest homo. Dlatego go dziewczyny nie chcą.
To nie... Weź.
Cała prawda.
A jedna dziewczyna mnie chce.
Murzyn?
Nie. Geń, ty kurde mózgu jeden. Jej, ała!
Twoja mama.
Nie, nie, nie o to chodzi.
Cywin, widzę twoją mamę.
Nie wiesz, że ją w pokoju nawet nie ma.
Nie w tym sensie.
Nie!
Tam on chodzi. Bez mózgu.
Ham.
Kiedy je kupowałeś ciuchy? 2 lata temu?
Ham. Idę na polowania, nie słucham cię.
<laughs> Jesteś pedofilem nad pedofilami. Zgwałcić w nocy jak sukę na ptaki.
Wiesz co? Lepiej tutaj daj te...
Co?
Daj tu cenzurę lepiej.
Dam dwie wersje filmiku. Jeśli jesteś za młody, proszę pójść na wersję bez przeklinania. Jeśli jesteś starszy plus 18, możesz tego słuchać. Dziękujemy. Już prawie dzień wstał. Będę musiał zakończyć odcinek.
A ja znalazłem grzybki halucynki!
I nie dam pi po tym, jak to powiedziałem. Bo mi się nie chce.
Co? Jaki ham, to chcesz, żeby nam znowu usunęli?
Nie usuną, bo nie znają polskiego.
O.
Chyba że to Chińczyk.
Chyba że.
Dobra, ja tu utkłem w tej dziurze w naszej kopalni, bo nie mam drewna i nie mogę wejść tam na górę. Ale tego.
A ja sobie poszedłem na polowanie.
Cicho, ja tu zakończę odcinek. Dziękuję za oglądanie, jeśli w ogóle to oglądałeś. Myślę, że ci się spodobało. A jak nie, napisz mi, co mógłbym ulepszyć. Wiem, jestem głupi. Tak jak ciebie. Zaraził mnie.
Ej!
Zaraził mnie. I komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
<laughs>
Na dole, tam na dole jest to, tam na dole jest,
Oceniaj. I proszę was, dawajcie komentarze. Please! Kurde, żadnego komentarza jeszcze nie dostaliśmy oprócz na reklamie. Od adminów serwa.
ale tak się, to jak to się nazywa? Tam na dole będzie mój Facebook, Twitch, na live'y.
I jeszcze, może zrobimy coś z Patrykiem takiego, że udostępnimy serwer dla każdego i będzie na przykład będzie wojna drużynowa, na przykład niebieska drużyna, zielona itp. Itd. Że tam zmienimy mapę i będzie coś takiego może.
No każdy będzie mógł, nie wiem, w Terrarii to nie za bardzo, bo to jest strasznie mały świat.
No, nawet spory jest jak na 5.
Dobra. My zakończymy już ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie. Cześć, na razie. Hej.
Żegna się z wami, śmietana.
Czyli.
<laughs>
I pan Jaskiniowiec. Wow!